Rozdział 5. Obietnica złożona, obietnica dotrzymana. Steele ustawił swych żołnierzy po obu stronach gigantycznej machiny oblężniczej. Dzicy celnie strzelali z łuków. Ich broń była wyższa od większości istot ludzkich i miotała dziwne strzały, które wydawały w locie niesamowity świst. Steele polecił łucznikom oczyścić mury z obrońców, by taran mógł pracować nieprzerwanie. Strategia w dużej mierze powiodła się, pominąwszy ataki niewielkiej grupy rycerzy solamnijskich, którzy zażarcie bronili swej pozycji, zwalczając napaści smokowców z góry i uchylając się przed strzałami dzikusów z dołu. Okazali się dokuczliwą przeszkodą dla machiny oblężniczej. Wylewali na nią wrzący olej, który omal jej nie podpalił, ciskali wielkie głazy, z których jeden zgniótł mamutowi głowę na krwawą miazgę i sami z morderczym skutkiem szyli z łuków. Jeszcze długo po tym, kiedy pozostali rycerze uciekli albo polegli, ci wciąż walczyli. Choć Steele złościł się z powodu opóźnień, był pełen podziwu dla odwagi i dzielności drużyny obrońców i ich niewidocznego dowódcy. Gdyby nie oni, taran wyważyłby bramę wczesnym popołudniem. Wreszcie nastąpił nieunikniony koniec i taran dokonał swego dzieła, roztrzaskując wielkie drewniane wrota. Steele wyprowadził swych żołnierzy naprzód i szykował się do wejścia, gdy naczelny inżynier, zajrzawszy wpierw szybko do środka, przybiegł z meldunkiem. Jakaś cholerna krata zagradza drogę. Inżynier sprawiał wrażenie obrażonego tą niespodziewaną przeszkodą. Nie było jej na mapie lorda Ariakana. Krata? Steele zmarszczył brwi i starał się coś sobie przypomnieć. Sam wchodził tędy 5 lat temu i również nie pamiętał, żeby widział jakąś kratę. Niemniej przypominał sobie trwające wtedy roboty budowlane. Najwyraźniej dobudowali ją. Możesz ją wybić? Nie, panie. Taran nie zmieści się pod murem. Lepiej zostawić tę robotę czarodziejom. Steele przyznał mu rację i wysłał posłańca z wiadomością do lorda Ariakana. Nie można było teraz zrobić nic innego, jak czekać. Przypominał sobie czasy, gdy przechodził przez tę bramę, idąc do komnaty Paladina, by złożyć hołd pamięci swego ojca. Jego ciało spoczywało w majestacie na marach, zdaniem niektórych zachowane dzięki magii elfiego klejnotu, który Sturm nosił na szyi. Miecz Brightblade'ów tkwił mocno zaciśnięty w nieruchomych, zimnych dłoniach. Podziw dla śmiałości i odwagi nieżyjącego mężczyzny, żal, że go nigdy nie znał i nadzieja na zostanie kimś podobnym sprawiły, że dusza Steele'a przesycona była szacunkiem i miłością. Ojciec odpłacił mu za to miłością i obdarował swego syna jedynymi darami, jakie Sturm Brightblade mógł dać – klejnotem i mieczem. Niesamowitymi darami, zarazem błogosławionymi i przeklętymi. Choć popołudniowe słońce prażyło niemiłosiernie, Steele'a przeszedł lekki dreszcz.
Strzeż się, młody człowieku. Jeśli dowiesz się, kto jest twym prawdziwym ojcem, dosięgnie cię przekleństwo. Nie staraj się tego dowiedzieć. Tymi słowami lord Ariakan ostrzegł Stila, kiedy chłopiec był jeszcze bardzo mały. Przestroga się spełniła. Przekleństwo spadło jak topór, rozszczepiając duszę Stila na dwoje. A mimo to było jednocześnie błogosławieństwem. Otrzymał ojcowski miecz oraz dziedzictwo honoru i odwagi. Tam w górze, na tych blankach, które broniono z taką odwagą i zaciekłością, kamienie były zabarwione krwią jego ojca. Krew jego syna splami skały w dole. Jeden był obrońcą, drugi zdobywcą. Doskonała harmonia. Posłaniec wrócił z trzema rycerzami ciernia. Z ponurą ulgą Stil zauważył, że nie było wśród nich czarodziejki szarych szat, która go oskarżała. Stil rozpoznał ich przywódcę, lorda Ciernia. Był to mężczyzna w średnim wieku, który walczył na wojnie lancy i piastował teraz godność osobistego czarodzieja Ariakana. Był przyzwyczajony do współpracy z żołnierzami i łączenia szermierki z czarami. Machnął od niechcenia w kierunku wejścia i podniósł głos, aby usłyszano go wśród zgiełku bitwy. Czcigodny pan nakazał nam zlikwidować wewnętrzną obronę. Będę potrzebował waszych żołnierzy, aby nas strzegli podczas pracy. Stil ustawił wojowników na pozycjach. Mistrz sztuki czarnoksięskiej i jego pomocnicy zajęli stanowiska za nimi. Kłębiący się z tyłu obłok wskazywał, że zbiera się druga grupa szturmowa, gotowa wkroczyć, kiedy tylko droga zostanie oczyszczona. Lord Ciernia ręką dał znak. Stil wzniósł miecz i złożył hołd królowej. Z dźwięcznym okrzykiem bojowym powiódł swych rycerzy, za którymi śpieszyli czarodzieje w szarych szatach, przez strzaskane wrota wieży najwyższego klerysta. Od środkowego dziedzińca dzieliła rycerzy żelazna krata. Zza jej prętów obrońcy po drugiej stronie zasypywali ich morderczym gradem strzał. Lord Ciernia, który zęby zjadł na radzeniu sobie z taką obroną, oraz jeszcze dwaj niżsi rangą szarzy rycerze wykonywali swą pracę szybko i czysto. Stil, zawsze nieufny wobec czarów, przyglądał się im z podziwem i zdumieniem. Tymczasem jego łucznicy strzelali przez żelazną kratę, zmuszając obrońców do zachowania odległości. Kilka strzał solamnijskich łuczników spadło między czarodziejów. Szarzy rycerze zajęli się nimi. Posługując się rozmaitymi zaklęciami ochronnymi i dezintegrującymi, sprawili, że pociski albo odbijały się od niewidzialnej bariery, albo obracały w proch jeszcze przed trafieniem do celu. Lord Cierni, który zachowywał się tak chłodno i spokojnie, jakby przebywał w zaciszu swej pracowni, wydobył z sakwy dużą fiolkę zawierającą płyn przypominający wodę. Trzymając buteleczkę w dłoni, rzucił do środka szczyptę ziemi, zatkał ją ponownie korkiem i zaczął nucić słowa w wywołującym dreszcze języku magii. Znów odetkał fiolkę i wciąż wymawiając zaklęcie, cisnął jej zawartość na kamienny mur, na którym była zamocowana krata. Stróżka wody spłynęła po ścianie. Czarodziej ostrożnie schował fiolkę do sakwy, klasnął w dłonie i w tej samej chwili mur zaczął się rozpuszczać. Jego kamienie bowiem magicznym sposobem zmieniły się w błoto. Ukończywszy swe dzieło, lord Cierni wsunął dłonie w rękawy szaty i odsunął się do tyłu.
Wypchnijcie je, polecił Steelowi. Rycerz rozkazał wystąpić trzem najsilniejszym dzikusom. Barbarzyńcy naparli na kratę i po dwóch czy trzech pchnięciach wyrwali ją z zawiasów i rzucili na ziemię. Lord Ciernia ze znudzoną miną zebrał swych pomocników. Jeśli nie potrzebujecie mnie do czegoś ważnego, wracam do mego pana. Steel skinął głową. Był wdzięczny czarodziejom za pomoc, lecz nie żałował, że odchodzą. Zawiadomcie mnie, kiedy wieża padnie, dodał mag. Mam się włamać do skarbca. Oddalił się, a jego pomocnicy śpieszyli za nim. Steel rozkazał swym podwładnym pozbyć się łuków i strzał, a wydobyć miecze i noże. Od tej pory walka będzie prowadzona z bliska. Za jego plecami słychać było wydawane krzykiem rozkazy. Druga armia szturmowa szykowała się do natarcia. Steel na czele swych żołnierzy minął strzaskane wrota, przeszedł pod ociekającym błotem sklepieniem, a potem ruszył korytarzem prowadzącym na środkowy dziedziniec wieży najwyższego klerysta. Zatrzymał oddział na końcu tunelu. Podwórze było puste. Steel poczuł się nieswojo. Spodziewał się oporu. Wewnątrz ciężkich murów wieży było cicho, zbyt cicho. To pułapka. Nieprzyzwyczajeni do ataku na fortyfikacje dzicy nierozważnie wybiegliby na otwartą przestrzeń. Steel wychrypiał rozkaz i zmuszony był powtórzyć go dwukrotnie, zanim barbarzyńcy zrozumieli, że mają czekać na jego sygnał do natarcia. Steel starannie rozważył sytuację. Dziedziniec miał kształt krzyża. Po prawej stronie Steela znajdowały się dwie pary oznakowanych symbolem paladina drzwi, które prowadziły dalej do wnętrza wieży. Na drugim końcu krzyża widniała kolejna brama z kratą, lecz Steel nie zamierzał się nią zajmować. Korytarz wiódł do pułapek na smoki. Dla rycerzy Takizis to już stare dzieje. Po obu stronach kraty znajdowały się kręte schody, które prowadziły na mury. Steel przyjrzał się uważnie tym schodom. Nakazawszy dzikusom milczeć, wytężył słuch i miał wrażenie, że słyszy gdzieś dźwięk, jakby zgrzyt zbroi o kamień. Więc to tam się chowali. Wywabi ich stamtąd. Doskonale wie, jak to zrobić. Steel wskazał na żelazne wrota po prawej stronie, te z zimorodkiem i różą, i głośno wydał polecenia. Wyważcie te drzwi. Na dole jest grobowiec, w którym spoczywają ciała przeklętych solamnijskich rycerzy. Mamy rozkaz go splądrować. Kilku dzikusów rzuciło się do drzwi, waląc w nie masywnymi ciałami i rąbiąc zamek mieczami. Steel wyszedł na dziedziniec dumnym krokiem, jako niekwestionowany pan wieży. Zdjął hełm, kazał przynieść sobie manierkę z wodą i pociągnął z niej długi łyk. Dzicy niezgrabnie człapali za nim, śmiejąc się i szwargocząc. Chwyciwszy pochodnie ze ścian, niecierpliwie poganiali szyderczymi krzykami powolnych kolegów, którzy nie radzili sobie z wyważeniem drzwi. Steel wcale się tego nie spodziewał. Nie otrzymał rozkazów, żeby złupić grobowiec i nie miał zamiaru pozwolić barbarzyńcom wejść do świętej komnaty. Niemniej podstęp zadziałał. Podchodząc bez pośpiechu do schodów, usłyszał wyraźnie brzęk metalu i nawet cichy, szybko zdławiony pomruk gniewu. Ciągnąc dalej przedstawienie i udając, że niczego nie słyszy, Steel zbliżył się do dzikusów, żeby ich zbesztać. Wymięczaki! Pienił się Steel. Czy muszę wzywać czarodziejów za każdym razem, gdy natkniemy się na drzwi?
Większy pożytek miałbym z armii krasnoludów żlebowych. Brać mi się do roboty, a żywo! Łoskot, brzęk mieczy i nagła wrzawa z lewej strony zdradziły Steelowi, że obrońcy opuścili kryjówkę i przeszli do natarcia. Oddział rycerzy solamnijskich wpadł pomiędzy wojowników Steela. Był to nagły i szybki atak, który zaskoczył nawet Steela. Kilku barbarzyńców poległo, zanim jeszcze zdążyło podnieść miecz. Rycerze mieli najwyraźniej zdolnego i inteligentnego dowódcę. Nie atakowali hurmem, lecz precyzyjnie wbili klin w główną część oddziału Steela, rozdzielając jego żołnierzy i zachowując jednocześnie spójność własnej grupy. Ponieważ druga armia uderzeniowa wkraczała od frontu, kompania Steela nie miała gdzie się wycofać i ugrzęzła na dziedzińcu. On to oczywiście przewidział. Nie oczekiwał zwycięstwa. Liczył na to, że przynajmniej druga armia zastanie wolną drogę. Steele zostawił swych ludzi, by przejęli na siebie całą siłę ataku nieprzyjaciela. Jego zadaniem było znaleźć tego zdolnego i mądrego dowódcę. Być może tego samego człowieka, który tak zawzięcie walczył na murach, i zlikwidować go. Odetnij głowę, a ciało samo upadnie, głosiło jedno z powiedzeń Ariakana. Założywszy ponownie hełm, Steele zamknął przyłbicę i zaczął przepychać się wśród żołnierzy. Odtrącał na bok miecze i zatrzymywał się, by walczyć, kiedy był do tego zmuszony. Cały czas był jednakże skupiony na tym, by znaleźć oficera dowodzącego. Okazało się to trudnym zadaniem. Wszyscy rycerze nosili zbroje, w większości powgniatane i okrwawione. Z trudem odróżniał jednego od drugiego. Kiedy Steele dotarł do środka bitwy, usłyszał wśród zgiełku władczy głos wydający nowe polecenia. Tym razem Steele dostrzegł dowódcę. Mężczyzna nie nosił hełmu, być może dlatego, by dobrze słyszano jego rozkazy. Nie miał na sobie pełnej zbroi, a jedynie kirys nałożony na kaftan z wytłaczonej skóry. Steele nie widział jego twarzy. Dowódca był odwrócony do niego plecami. Długie, siwiejące, brązowe włosy wskazywały, że był to ktoś starszy, bez wątpienia weteran wielu bitew. Fragment kirysu wisiał luźno. Jedno z rzemiennych wiązadeł zostało rozcięte, skutkiem czego mężczyzna miał częściowo odsłonięte plecy. Steele jednak prędzej umarłby, niż zaatakował kogoś z tyłu. Wpychając się pomiędzy jednego ze swych żołnierzy i walczącego rycerza solamnijskiego, Steele dotarł do dowódcy i położył mu dłoń na ramieniu, by zwrócić na siebie uwagę. Oficer odwrócił się gwałtownie i stanął twarzą w twarz ze swym przeciwnikiem. Jego zarośnięta twarz była zalana krwią, zmierzwione, mokre od potu włosy spadały mu na oczy. Steele poczuł słabe mrowienie i ukłucie. Coś w jego wnętrzu powiedziało: znasz tego człowieka. Steele wykrztusił z siebie. Półelfie! Mężczyzna wstrzymał cios, cofnął się i spojrzał podejrzliwie na Steela. Rycerz był wściekły na los, który mu spłatał takiego figla, jednakże honor zabraniał mu walczyć z kimś, kto niegdyś ocalił mu życie. Steele gniewnie podniósł zasłonę hełmu. Znasz mnie, Tanisie półelfie. Nie będę z tobą walczył. Mogę jednak zażądać od ciebie, byś złożył broń i to właśnie czynię.
Steel? Tanis opuścił miecz. Spotkanie nie tyle zdziwiło go, co zaskoczyło. Steel Brightblade, młody rycerz solamnijski, stojący w pobliżu Tanisa, wyminął półelfa i rzucił się do ataku z włócznią wymierzoną w odsłoniętą twarz Steela. Steel uniósł ramię, żeby zasłonić się przed ciosem, poślizgnął się w kałuży krwi i upadł na ziemię. Miecz, broń jego ojca, wypadł mu z ręki. Młody solamnijczyk był już przy nim. Steel rozpaczliwie usiłował się podnieść, lecz ciężka zbroja uniemożliwiała szybkie ruchy. Rycerz solamnijski uniósł włócznię i szykował się do wbicia jej w gardło Steela. Nagle zarówno włócznia, jak i rycerz znikli Steelowi z oczu. Nad nim nachylał się Tanis i wyciągał rękę, by pomóc mu wstać. Duma nakazywała Steelowi odrzucić pomoc nieprzyjaciela, jednak zdrowy rozsądek i objawienie skłoniły go do przyjęcia pomocy Tanisa. Znów zawdzięczam ci życie, półelfie, rzekł z goryczą Steel, kiedy już stanął na nogach. Nie dziękuj mi, odparł posępnie Tanis. Obiecałem. Oczy półelfa rozszerzyły się, a twarz wykrzywił mu grymas cierpienia. Zatoczył się do przodu z bolesnym krzykiem. Jeden z dzikusów, stojący za półelfem, wyszarpnął okrwawiony miecz. Tanis zachwiał się, nogi się pod nim ugięły. Steel złapał półelfa i położył go delikatnie na ziemi. Trzymając go w objęciach, czuł spływającą mu po rękach ciepłą krew. Półelfie, powiedział Steel, to nie ja zadałem ci ten cios. Przysięgam. Tanis podniósł wzrok i skrzywił się. Wiem, wyszeptał z wymuszonym uśmiechem. Jesteś Brightblade. Zesztywniał, jęknął i z trudem zaczerpnął tchu. Z ust sączyła mu się krew. Jego oczy ominęły Steela, by skupić się na czymś za czarnym rycerzem. Tanis uśmiechnął się. Sturmie, dotrzymałem obietnicy. Westchnąwszy cicho, jakby wdzięczny, że może odpocząć, Tanis zamknął oczy i umarł. Półelfie! Krzyknął Steel, choć wiedział, że nie usłyszy odpowiedzi. Tanisie! Steel nagle uświadomił sobie, że stoi nad nim rycerz solamnijski. Mężczyzna spoglądał na ciało leżące u jego stóp z wyrazem wielkiego żalu, cierpienia i smutku. Rycerz solamnijski nie nosił hełmu ani broni. Jego zbroja była bardzo starej roboty. Nie powiedział niczego, nie uczynił żadnego groźnego gestu. Odwrócił oczy i spojrzał na Steela przejmującym wzrokiem, który był jednocześnie smutny i pełen dumy. Wtedy Steel domyślił się, kto nad nim stoi. To nie sen, nie wizja, a jeśli nawet jego wyobraźnia oblekła marzenie w ciało. Ojcze, szepnął Steel. Sturm Brightblade nie powiedział ani słowa. Schylił się, wziął zwłoki Tanisa półelfa na ręce i odwróciwszy się, opuścił dziedziniec powolnym, miarowym krokiem. Buntownicze okrzyki i brzęk stali wyrwały Steela z zamyślenia. Żelazne wrota ze znakiem Paladina otworzyły się na oścież. Na podwórze wbiegła nowa grupa rycerzy solamnijskich, śpiesząc towarzyszom z pomocą. Jakiś rycerz krzyknął, że Tanis półelf nie żyje. Inny poprzysiągł Paladinowi, że pomści jego śmierć. Wskazywali na Steela. Podnosząc miecz, Steel ruszył im na spotkanie.